Chcesz wskoczyć na upragniony poziom B2 w angielskim?
A może zdajesz maturę rozszerzoną z angielskiego?
Ale nie wiesz, od czego zacząć?
Nie masz planu nauki?
Nie wiesz, z jakich materiałów korzystać?
Trzy nauczycielki angielskiego. Magda, Patrycja i ja przychodzimy z pomocą.
Stworzyłyśmy wyjątkowy kurs online 333 Triosy, dzięki któremu
Poszerzysz swój zasób słownictwa, by lepiej mówić, rozumieć, czytać, słuchać w języku angielskim.
skoczysz na wymarzony poziom B2 w angielskim.
Poćwiczyć w praktyce rozwiązywanie trios, czyli zadania, które pojawia się na egzaminach językowych, między innymi na maturze, aby powalczyć o pewne punkty w arkuszu.
Zaczniesz w końcu uczyć się w praktyce, rozwiązując ciekawe zadania z wciągających materiałów.
I czuję, że tak właśnie chcesz się uczyć angielskiego, czyli przyjemnie, skutecznie i bez nudy, to
Dąż do naszego kursu online. Link znajdziesz w bio.
właśnie ruszyła przedsprzedaż kursu, co oznacza, że dorwiesz go aż 50%.